Hej, hej, witajcie, ja jestem Generałek, a to kolejny materiał z gry Team Fortress 2. <clears throat> W dzisiejszym odcinku sobie pogramy jako heavy, jako gruby na mapie o nazwie Hoodoo, no, która jest kolejną typem mapy payload, czyli ładunek, czyli który przeciwnik musi dopchać tutaj wózek. No i co, zobaczymy, jak tam dzisiaj sobie pójdzie, spróbuję sobie właśnie pograć grubym. Miejmy nadzieję, że klasy nie będę musiał zmieniać. Ale z tego co widzę, nie mamy zbyt wielu heavy fighterów, że tak powiem. Więc obawiam się, że to może pójść źle. Dobry, umierasz. I am an idiot. No przesady. Popełnić po prostu błąd. To jest szpieg na pewno. O, trochę pocisków poleciało na niego. Ale wiedziałem, bo widziałem, jak miałem szczęście. A, nie ma co. Miałem szczęście, ponieważ widziałem, że tam użył Eternal Reward. Teraz... Dobra, damy radę, damy radę. Zaraz powinien mu się skończyć życie. No dawaj, dawaj. Dobrze. Udało się. Dobra, teraz trzeba się wycofać. Tylko zabić tego szpiega, który myśli, że go nie widzę. O, jakiś bardzo bogaty snajper to jest. Dobra, jemy kanapkę. Uuu, to musiało boleć. Dobra. Mamy dwóch niestety, mamy wielu niestety snajperów. Znaczy niestety w takim sensie, że no jest ich aż zbyt wielu, tak? Mnóstwo, mnóstwo inżynierów, mnóstwo snajperów. Gdzie tu jest szpieg? Dobra, spróbujemy podtrzymać się z tym inżynierem. Mówię dlatego, że raczej szans z całą drużyną wrogą nie mamy. Co ty, ile oni mają snajperów? Okej, nadchodzą, mamy tutaj na szczęście dispenser, więc zawsze to plus. Ale oni mają dwóch heavy medyka Pyro, to jest za dużo. No, nasza drużyna już to dostaje w tyłek od razu. Jak widać, no balans drużynowy jest beznadziejny. Trudno, zdarza się. Mamy dwóch dobrych snajperów, ale to nie wystarcza, tak, żeby zatrzymać całą falę przeciwników. Ponieważ jak mówiłem kiedyś, jak mówiłem w pierwszym odcinku, no snajperzy się specjalizują w zabijaniu pojedynczych celów. Przez co zazwyczaj się nie są przydatni tak bardzo. Dzień dobry. Wiem, że będzie pewnie strzelać, ale... Dobra, muszę zaryzykować.
Nie, nie mam szans, nie mam szans w bitwie. No właśnie. Nie miałem się jednak wycofać. Użyłem Natasz. Właśnie, wyjaśniłem swojego, nie powiedziałem o swoim loadoucie, w swoim wyposażeniu, nie wiem, jak to nazwać, ekwipunku. O swoich przedmiotach, o może w ten sposób. Używam Nataszy. <coughs> To jest fajny nawet, ostatnio dostał buffa. Fajny minigun, który sprawia, że spowalniamy cel. Oraz otrzymujemy 20% mniej obrażeń. Za to płacimy 30% bodajże, 30% jest to czasu rozkręcania, no i minus 20% obrażeń. Ja lubię ten trade, bo wolę wytrzymać mimo wszystko więcej, jako gruby to jest jego mimo wszystko zadanie, chociaż rozumiem też ludzi, którzy grają z normalnym minigunem, to też jest bardzo, bardzo przyjemne. Poza tym używam kanapki, czyli chyba standardowego, znaczy standardowego, najczęściej używanego przedmiotu dla grubego, który pozwala nam po prostu od razu zgenerować całe życie, co jest oczywiście bardzo, bardzo przydatne. Możemy się również tą kanapkę podzielić z kimś i uratować komuś życie. No i jeszcze używam również bardzo często używanego przedmiotu dla heavy'ego, czyli gorących rękawic uciekiniera, które sprawiają, że poruszamy się szybciej po ich wyjęciu, za to otrzymujemy wtedy obrażenia mini krytyczne. Przydatne, żeby dostawać bardzo szybko na linię frontu. Ale da się też grać bez nich. Ale mówię, przydatne. Najczęściej są używane te przedmioty, które dają wam buffa, że tak powiem, przyspieszają was. Jezu, gruby. Dobra, nie, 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 tej walki na pewno nie wygramy, dlatego się wycofujemy. Medyk. Mamy na sobie medyka, bardzo mnie to cieszy. Znaczy, ja nie lubię grać z medykiem ogólnie, ale w tej sytuacji bardzo się przyda. Okej, nie mamy szans, nie mamy szans, nie mamy szans. Musimy się wycofywać. No, jeszcze miał kryty. Random kryty. Nie, tutaj jako gruby raczej za dużo nie zdziałamy. Dobra, nie będę zmieniać klasy. Jezu, ta drużyna. Ja rozumiem wiele rzeczy, ale 5 inżynierów to trochę za dużo. Już się rozbudowują tutaj. Mamy tutaj kolonię, dziką kolonię gibus inżynierów. Podziwiajmy to. Wcale nie jesteś szpiegiem. Brawo. <laughs> Aż dominacja. Ja nic prawie, że nie zrobiłem. 3 razy go po prostu pod rząd zabiłem, bo jest tak oczywistym szpiegiem, że... Okej, z tym nie mam szans. Musimy dać im zająć ten punkt. Słyszę już, że mają dobrego inżyniera, bo używa tego. Używa likwidatora, to jest bardzo ryzykowna broń, ale jeśli dobrze użyta, potrafi zmasakrować każdego przeciwnika. Nawet gruby. Dobra, ukryjemy się. Musimy się ukryć.
Idź sobie stąd. Idź sobie stąd! Głupi inżynierze! Jezu Chryste, co za debile same są tu. Dobra, nie widzi nas? Wykorzystamy to. Nie raz, dobra. Gruby jest ważny. Medyk był ważniejszy po prostu. Ała, no i headshot. No i mają samych dobrych snajperów, samych. Mają samych dobrych graczy i mają też, co najważniejsze, mają mięso armatnie, czego my nie mamy, tak? Ja jestem aktualnie mięsem armatnim, <laughs> jak widać. Za wiele nie jestem w stanie zrobić. No ale trudno. Taki jest los. Los Heavy'ego. Znaczy los Heavy'ego. Dobra, zjem sobie tę kanapkę mimo wszystko. Żeby jak najszybciej ją tam zacząć regenerować. Mogę wziąć? O, mogę. Dobrze, bardzo. O, wpadłem prosto w flarę. Oni mają medyków, oni mają snajperów, oni mają wszystko, dobra. Nie jestem w stanie nic tutaj zrobić. No, ja nie wiem co... No, początkujący gracze mają z tym inżynierem. Ja rozumiem, że fajnie jest mieć działko, które zabija prawie że każdego. Ale bez przesady. Dobra, on ma grube, on ma medyka. Nie, nie, medykiem po prostu nie wygramy. No, to logiczne, że jak dwóch grubych się spotka, to mają mniej więcej równe szanse, ale kiedy jeden z nich jest leczony przez medyka, no to przegra. Zobaczcie, co robi właśnie nasz demoman. Cóż za gra. No trudno, no trudno. Spróbujmy po prostu zrobić jak najwięcej. Musimy zdjąć jakoś tego medyka. Tylko nie wiem jak. Nie wiem jeszcze jak. Przydałby się jakiś szpieg. Ten XX Janomu, ja nie wiem, jakiś japońsko coś tam nick. Koreański czy coś. Nie chcę wiedzieć, jak to się wymawia, nie chcę wiedzieć ten. Nie interesuje mnie to. Najważniejsze jest to, żebyśmy... Dobra, z tym wygramy raczej. Bo to szybciej zaczęliśmy. Leczyć się jeszcze nie musimy. Dobrze, mamy już działko trzeciego poziomu. Bardzo dobrze. Tam mają teleport w górze. No, Natasza jest idealnym bronią przeciwko skautom, ponieważ spowalnia przeciwników. Dlatego ją bardzo lubię. Szczególnie po buffie, który sprawi, że jest naprawdę użyteczna. Kiedyś nie była tak. Po prostu nie opłacało się wymieniać obrażeń na spowolnienie. Teraz taki crowd control lekki jest bardzo fajny. I co ciekawe, możecie to łączyć Nataszę z jakimś przyjaznym scoutem. Dlaczego? Scout ma taką broń jak to się nazywa?
Ojeju, latająca gilotyna, która zadaje obrażenia krytyczne. To jest najważniejsze, zadaje obrażenia krytyczne zestunowanym przeciwnikom. I wbrew pozorom, znaczy wbrew pozorom, w grze spowolnienie Nataszy liczy się jako ogłuszenie i przez to każdy przeciwnik, który spowolnicie, będzie otrzymywał wtedy obrażenia krytyczne z tej gilotyny. To jest bardzo, bardzo fajne, fajne combo. Znaczy nie liczcie, że będziecie robili tym zamiatać cały serwer, ponieważ gilotyna to jest po prostu jeden przedmiot, którym się rzuca. Ojeju. Mnóstwo, mnóstwo snajperów po drugiej stronie i to takie znające się na rzeczy, to jest najgorsze. Przydałby się dispenser. Mamy trzy działka trzeciego poziomu tutaj, naprawdę, no. Ja rozumiem. Znaczy ja właśnie nie, może nie rozumiem, znaczy, jakby to powiedzieć. Działka trzeciego poziomu, one dają złudne poczucie bezpieczeństwa. Chybiłeś, twój błąd. Rozwaliłem wam przez to teleport. Tutaj weźmiemy apteczkę. Może weźmiemy też z góry apteczkę. I umarł. A umarł dlatego, że pobiegł w złą stronę. Mogłem go spokojnie uratować swoją kanapką. Dobra, dobra, stąd się trzeba wycofać. Oni mają o wiele lepszy team, lepiej działający w warcie. Musimy poczekać na... Musimy tutaj wykorzystać te działka, mimo wszystko. Te działka, no, są naszą główną siłą, więc musimy, tak? Musimy też zdjąć tego... Musimy zdjąć też tego medyka. Nie wiem, w jaki sposób. Mamy tutaj niby dwóch snajperów, mamy niby demomana, ale nic nie jest w stanie zabić tego medyka. To jest głupie, bo to jest bardzo proste. <laughs> Wystarczyłoby gdyby pomyśleć, bo ten medyk specjalny, umiejętny, znaczy powiedzmy mistrzem grania medykiem nie jest. Widać to po jego poruszaniu, jest raczej początkującym graczem, raczej stara się kryć. Tu gdzieś szpieg. A! Za mną się to jakoś pojawił. Musiałem go jakoś ominąć. Dobra, kij z tym. Ale piękny strzał ze strony Hentaja albo Dreamshire. Teraz nie wiem, który to był. Nie, to był Hentai, dobra. Dzięki Hentai, ładny strzał. Okej, biegną już na tych, super. Biegną już na bufie. Dobra, trzeba go zdjąć, żeby nie miał bufa. Z tym sobie chyba poradzę. Nie, nie poradzę. Liczyłem na to, że jeszcze będę miał dostatecznie dużo życia. Ale niestety nie. Szkoda, że nie dostałem asysty, bo zaraz zginął. O, pięknie, pięknie Yanaomi. Nie wiem, jak to się czyta, nie chcę wiedzieć, jak to się czyta. Tutaj mamy snajpera. Dobra, jego może spokojnie zabić.
Tak, zastrzelił go, dobrze. Umierasz? Okej, tu mamy dispenser, dlaczego tutaj? On jest taki, no w sumie lepszy taki niż żaden. Dobra, atakujemy tego żołnierza. Dobra, trzeba wykorzystać naszą siłę ognia zwiększoną. Dobra, dawaj, razem w niego. Nie ucieknie, nie ucieknie. Spowalniam go, dawaj, dawaj, zabijamy. Dobrze. Brawo. Brawo dla ciebie, Szymon. Tak, Szymon? Szymon. Szymson. Okej. Nie oceniam. <clears throat> Dobra, dobra. Co teraz możemy zrobić? No musimy bronić mimo wszystko tego wózka. No, o to chodzi w tym, że no... Okej. O nie, dwóch grubych naraz, dobra. O! O! Dzięki! Dzięki Mircea Toder. Dobra, on mi uratował ten demo. Pomógł mi załatwić tego drugiego, na szczęście. Drugiego grubego. No i dobrze. <clears throat> Okej, zaczyna to już się w miarę balansować. Mamy tych dwóch inżynierów. Dobra, to nie jest złe akurat. Nie lubię, jak jest zbyt wielu inżynierów po naszej stronie, ale jak jest jakiś jeden, dwa, no to... O nie! Płoniesz! Łap kanapkę! <laughs> Być może uratowaliśmy mu życie, ale tylko być może. Dobra, czas na flankującego Heavy'ego. Spróbujemy zajść od boku, tutaj tak wiecie. Gruby zadaje niesamowicie duże obrażenia na krótki dystans. Jak widać, jest niezwykle skuteczny. Oni mają dwóch medyków? Oho, ale fajnie mają. Dobra, zabijemy cię. Powinniśmy. Uff, ale ledwo, ledwo. Dobra, trzeba się wycofać, zjeść kanapkę. Okej. Nie chcę tutaj kraść HP, bo i tak wielu zupełnie. Ej, nawet idzie nam dobrze. Dobrze. Poszła nam to jakaś runda. Udało się. Tutaj, no, fajnie, że się drużyna po prostu zmieniła mimo wszystko ten skład. Podmieniła klasy, to jest szpieg na pewno. Nie? A nie, jednak nie. Okej, przepraszam. Wydawało mi się, że jesteś. O nie, dobra, przegrywam. Wiedział, że tu jestem. Znaczy pewnie po prostu wyszedł, przewidywał. Ja liczyłem po prostu, że przebiegnę szybko korytarz i wypadnę. No i za to myślenie zostałem ukarany. Niestety już jestem znów jedynym grubym, szkoda. Bo tamten... Aha, Szymon pewnie opuścił grę. Szymson. Szkoda, dobra, on nie ma medyka na sobie.
O nie, dobra, jestem martwy. Jeszcze to jest spamer. Ale się udało i tak tak. No i co? Czy teraz? Dobra, się z wami pożegnam w miarę. Chociaż dobra, jeszcze jedna rundka. Jeszcze jedna rundka. Nie wiem, ile to po prostu nie liczę, ile to trwało. To jest ten problem. No GG, fajna była gierka. Spróbujemy sobie jeszcze pograć jako gruby na ataku, żeby trochę zmienić perspektywy. Oczywiście to nie ode mnie zależało, że <laughs> jesteśmy na ataku, ale wykorzystajmy to. Postaram się tutaj też wykorzystać moją Nataszę. Gruby, i to dwóch mamy grubych, bardzo fajnie. Dwóch grubych na ataku to potężna, potężna broń, szczególnie jeśli idą z tak zwanym, kochają się, że tak powiem, z wózkiem, czyli że po prostu go pilnują i siedzą przy nim. Ponieważ wózek działa jak ruchomy zasobnik, czyli nas leczy i zapewnia amunicję, to jest
Încerc un român?
oprócz medyka to chyba najlepszy kompan <laughs> dla grubego, taki jadący zasobnik, dlatego ciężko, wkurzające w sumie są grubi na wózkach. No ale spróbujemy. Mówię, taka kombinacja powinna nieźle działać. Chcemy wychodzić górą? Nie, to jest miejsce snajperów. Mamy 4 snajperów. I to nie liczyłem tych na spawnie jeszcze tam. Więc może być jeszcze ich więcej. Okay, rozwalamy. Ała, dobra. Tego nie miałem szansy przeżyć. Nie mamy no widać, po naszym balansie nie mamy po prostu klas ciężkich. No ten jest AFK, dobra. Nieważne. Liczyłem, że pójdzie dobrze, a tu nagle tyłek. Obawiam się, że będzie po wrogiej stronie jakiś szpieg, ale najwyraźniej no jest. Ale nie było to nic specjalnego. Ponieś go, dziabnij go, dobrze. Widzicie? Teamwork. Dobra, dobra, spróbujmy to zrobić. Spróbujmy, marzenie, tak. Jestem teraz ruchomą wieżyczką z zaopatrzeniem i samoleczeniem. Ty nie jesteś szpiegiem? Cool. No to brawo dla ciebie. Dostałeś odznakę niebycia szpiegiem. Idziemy. Niepokonany gruby na wózku. Dawaj. Dawaj. <laughs> W sumie. Dawaj, by pasowało. To jakiś rosyjski. Nie! Zostawisz go! W spokoju! Nie, nie, nie dotkniesz tego żołnierza. Tfu, żołnierza. Snajpera.
O, próbujesz się ukryć. Genialny pomysł! Doskonały pomysł. Aha, dobra, nieważne. <laughs> Tam było działko. Dobra robota, ja mam idiot. Dobra robota, no nie spodziewałem się, że zostawiam tam działko. Minus jest taki, że od razu się spodziewał, że przegrają. Nie lubię takiego podejścia. Skąd wiem? Bo nie zdążyłby się tak szybko przebudować, tak, że to działko musiało się tam stać od początku gry, bo inaczej najzwyczajniej w świecie nie zdążyłby go wybudować podczas naszego szturmu. Więc założył od razu, że przegrają, a jakby pierwszy punkt, tak? O to mi chodzi. Tak podaje się, no to jest takie typowe. Ale z drugiej strony na chudu, na tym kawałku mapy, mimo wszystko ciężko nie, ciężko w ogóle wygrać, ale się zdarza. Czasem. Mam nadzieję, że nie jesteś szpiegiem. Ty. Tak ty. A, dobra, nieważne. Chciałem ci dać kanapkę, ale nie, to nie. Albo masz, albo nie. Dobra, mi się przyda bardziej. Ja tu wezmę sobie apteczkę. Tutaj spróbuję rozwalić. Ej, ej, nie, nie, nie mierz w ten. Okej? Dobra, czyli sięga. Może jednak nie. Okej, jeszcze nie wymierzyłem na snajper. Dobrze. On cały czas to leczy. To jest właśnie wkurzające. Bardzo wkurzające jest to element gry, czyli Wrangler. W zasadzie no nie da się nic zrobić z tym działkiem, jeśli nie zabijemy inżyniera. Połączenie Wranglera, nie, Wrangler, jak to się nazywa, jak to przetłumaczyć, ojej, jak to się nazywa, poskramiacz, o tak, poskramiacza, czyli przedmiotu, który pozwala nam kontrolować działko i ryzykowny ratunek, który jest po prostu, no, w sumie moim zdaniem jest przesadzoną tą. Nie! Przeżyjesz! Nie! No jeszcze się uleczyłeś. Chociaż ty. Próbowałem go uratować przed płomieniami. No. Czemu przegrałem? Czy on też używa Nataszy, czy raczej mi zadał po prostu te większe obrażenia? Pewnie to. No w sumie w normalnym starciu Natasza przegra mimo wszystko chyba z tym normalnym minigunem. Ale mówię, mimo wszystko to jest przyjemny minigun, ponieważ pozwala wam dużo wytrzymać. A to jest najważniejsze. Chociaż powinienem chyba go zmienić teraz na normalnego, ponieważ teraz damage mi się przyda bardziej niż odporność. Mogę to powiedzieć z tego względu, no zobaczę, no po prostu my się to pchamy. Mała. Pchamy się tutaj po prostu.
Okej, jestem martwy, bo nie mamy żadnego wsparcia. Tak, nie ma żadnego wsparcia. Bo jestem tu jedyny. <laughs> Ja i snajperzy, tak? Jest jeszcze Spice 99, który... Nela Roman 75, który gra jako grają kolejno jako żołnierz <clears throat> i pyro. Innymi słowy, jesteśmy samotni w tej walce. Mamy jeszcze 5 minut na zdobycie tego punktu. O, mamy medyka. Nie! Okej, trafił go w głowę. O, The Duster, ładny strzał. No, no. Mamy medyka, o, to jest ten plus. To prawda z Kriegiem, on się na nic nie przyda raczej tutaj. O, udało się! Teraz tylko przeżyć. Zabiliśmy do tego medyka Supercharge'em. Co prawda to był Ubercharge Quick Fixa, który tylko leczy, więc jest o wiele gorszej, powiedzmy, jakości niż... O, już mają to działka, fajnie. O, już gdzie mają. O, zauważyło mnie to działko niestety. Tak, działko rozwalone, dobra. To jest nasza szansa. Może mnie nie zauważą? <laughs> Ewentualnie zauważy mnie szpieg, który myśli, że cokolwiek mi zrobi. Medyk, który też myśli, że cokolwiek mi zrobi. Pyro, który nic mi nie zrobi, bo ma miotacz płomieni. Dobra, dawać, wygramy to. Możemy to wygrać. Dawać, szczur! My tu pilnujemy spawnu. Nie, umarł. Mój towarzysz umarł. Dlatego mówiłem, że przyda się bardziej obrażenia niż ten. Pamiętacie? Kryjmy się tutaj, może nas nie zauważą. Cześć. <laughs> Uwielbiam, jak tylko się spojrzał i tak. Okej, ubiliśmy go chociaż jednego. Ale dlaczego reszta drużyny nie pchała? To mnie najbardziej boli. Bo to mogliśmy spokojnie wygrać w tym momencie. Ja chciałem po prostu podtrzymać wroga, no bo w końcu jestem grubym, więc zadaję największe obrażenia w najkrótszym czasie. I najwięcej wytrzymam, tak? Grubo od tego jest, żeby zatrzymać ludzi, a nie pchać wózek. No i tak chyba w sumie przegraliśmy sobie tę rundę. Może mamy jeszcze pewnie szansę. Masz kanapkę? No i teraz po prostu... Dobra, wiem, musimy pójść do góry. Znaczy, musimy pójść do góry. Pójdę do góry, taki mam plan. No mój plan polega na tym, że po prostu spadają latające Dobra, zamykamy, zamykamy, zamykamy. Nie chcecie mieć tutaj żołnierza. Nie chcecie mieć tutaj na górze żołnierza. Ała. Przepraszam teraz, to ja spieprzyłem.
Nie wiem, kto na to wpadł, ale był geniuszem! Dobra, teraz chamy! Nie pozwolę już nikomu, nie zaufam nikomu. Ała! Random kryty, tak bardzo. Dźgnij go w plecy! Chyba że to jest wrogi śpiech. Nie, to... Chciałem powiedzieć idiota, ale... No to jest takie, mogliśmy to spokojnie wygrać. W tym momencie też. Tylko random kryt. To niestety tak działa, że czasem random kryt potrafi wygrać albo przegrać grę. No wkurzające mimo wszystko. Ja bym... Gdyby ode mnie to zależało, to bym usunął random kryty z gry. Ponieważ mimo wszystko są zbyt mocne. Tak, zbyt mocne. Mają po prostu... Są w stanie za dużo zrobić. Okej, teraz musimy uciec. Dlaczego ty mnie nie zgasisz po prostu? Przecież jesteś pyro, możesz gasić, masz miotacz ognia, który ma podmuch, a nie tylko pali wszystko na swojej drodze. Dobra, przegrywamy. Wiem, jestem pesymistą, ale przegrywamy. Dobra. Teraz liczysz, że nie wezmą HP. Daj mi, dzięki! Żyję. Szkoda, no szkoda. Mogliśmy to wygrać. Ale ze strony drużyny słaby pole poszedł. Czy ja też pewnie nie zagrałem jakoś idealnie. No Jezu, to jeszcze spamer. Jak ja nienawidzę spamerów. Spamer to taka osoba, która tak nazywa się ogólnie, ja tak nazywam demomanów, którzy używają tylko swojego wyrzutni bomb samoprzylepne. One są też moim zdaniem przesadzone. Ponieważ to jest aż 8 to jest 8 pocisków zadających po około 100 obrażeń. To jest duże, duże, bardzo duże obrażenia w krótkim czasie są w stanie zadać i mało co się z nimi da zrobić, nawet pyro rzadko kiedy odepchnie taką bombę samoprzylepną. Nie. No i co, myślę, że się w tym momencie z wami pożegnam, tak więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, jeśli się podobało. I do zobaczenia w następnym odcinku w materiale z gry Team Fortress 2. Hej, hej!